Jeśli by się ktoś zastanawiał, jakie jest najbardziej ekologiczne legionowskie przedszkole, odpowiedź jest jedna. Przedszkole Miejskie nr 9. Mieszcząca się przy Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 2 placówka już trzeci rok z rzędu zdobyła certyfikat Promotor Ekologii. Ten tytuł jest przyznawany laureatom Narodowego Konkursu Przyjaźni Środowisku, organizowanego pod patronatem prezydenta RP.
Pomysł takich działań zrodził się w głowach moich nauczycielek już w 2004 roku, kiedy jeszcze o tej ekologii nie mówiło się aż tak wiele. Powstał program autorski jednej z nauczycielek przedszkola, realizowany u nas przez kolejne 4 lata. Potem przedszkole włączało się już w akcje i projekty zewnętrzne.
Pierwszy certyfikat dziewiątka otrzymała w 2008 roku, drugi w 2009, a trzeci przed kilkoma dniami. Proekologiczne działania podejmowane przez przedszkole zostały także docenione na arenie międzynarodowej.
Mamy w ubiegłym roku przyznany certyfikat międzynarodowy, certyfikat Zielonej Flagi i myślę, że to jest przede wszystkim takim wyznacznikiem tego, co robimy.
A w przedszkolu miejskim nr 9 w kwestii edukacji ekologicznej robi się naprawdę sporo.
Działania prowadzimy w ramach różnych obszarów. Głównie dotyczą one ochrony roślin, zwierząt, wody, powietrza, energii, odzyskiwania surowców wtórnych, segregowania śmieci. No i realizujemy poprzez różne takie udział w różnych przedsięwzięciach.
Takich jak na przykład zbiórka makulatury, zużytych baterii i używanej odzieży. Przedszkolaki z dziewiątki uczestniczą też m.in. w akcji Góra, w sprzątaniu świata, kasztanobraniu czy też w dokarmianiu zwierząt. Jednym z głównych proekologicznych przedsięwzięć przedszkola jest natomiast utworzenie na terenie placówki ptasiego zakątka, zielonego azylu. Najważniejsze jest jednak to, że edukacja przyrodnicza przynosi efekty.
Dzieci przynoszą dokładnie to, co się dzieje w przedszkolu, przynoszą do domu i każą rodzicom dosłownie oszczędzać wodę, na przykład wyłączać urządzenia, które są zasilane energią elektryczną, dbają o rośliny, przynoszą pokarm dla ptaków.
A postępując w ten sposób, maluchy wypełniają przyrzeczenie zawarte w przedszkolnym kodeksie młodego ekologa.
Przyrzekamy chronić przyrodę, oszczędzać wodę, dokarmiać ptaki, dbać o zwierzaki, kwiaty hodować, drzewa szanować, nie hałasować, ziemię ratować, zbędnie nie świecić, nigdy nie śmiecić i uczyć tego wszystkie dzieci.
Jeśli Przedszkole Miejskie nr 9 również i w przyszłym roku zdobędzie certyfikat Promotor Ekologii, otrzyma zaszczytny tytuł mecenasa polskiej ekologii, czego placówce oczywiście życzymy.